Witajcie. Dzisiaj dotarliśmy do miejscowości Piekary. Przed sobą widzimy plac po niemieckim cmentarzu ewangelickim. Jedyną informację o tym miejscu znajdziemy na tabliczce przymocowanej do tej żenująco wątłej konstrukcji. Zapewne niebawem zostanie ona wyrwana przez silny wiatr lub przy okazji jakiegoś festynu lub meczu. Prędzej czy później pójdzie na złom. Już na pierwszy rzut oka widać, że nic tu nie ma. Ja jednak wiem, że nie potrafią dobrze sprzątać i zatrzeć wszystkich śladów po grobach. Rozejrzyjmy się więc po okolicy i ustalmy, co i jak. Spójrzcie proszę, pierwszy grób. Tuż obok kolejny. Pogoda dzisiaj przepiękna. Wieje zimny wiatr i co chwilę pada deszcz. Słyszałem takie powiedzenie: pogoda dzisiaj jakby kto psa powiesił. Tu widzimy pozostałości po grobie, takiego jakby z naszych czasów. Nietypowy, niezbrojony beton. Proszę bardzo, kolejny grób. Przechodzimy w piękne miejsce, w którym niczym dywan bluszcz rozłożył się na ziemi. Tu niestety żadnych śladów nie ma. Spójrzcie proszę, czy to nie wygląda jak fundamenty? Fundamenty pod typową ścianę grobową, z kryptą u podnóża muru. To chyba będzie na tyle. Teren wyrównany, posprzątany. Zatem nic więcej nie dano nam będzie zobaczyć.
O, tabliczki wiatr nie porwał? XD. Zbieram się stąd z nadzieją, że ta konstrukcja to etap przejściowy, w którym docelowo stanie tu półtonowy głaz z doczepioną informacją na temat tego zniszczonego cmentarza. Pogoda nie dopisuje. Wszystko mokre. Cmentarz wyczyszczony, wysprzątany, wyrównany. Została tylko tabliczka. Lecz gdy tej tabliczki za jakiś czas zabraknie, to nikt już nie będzie pamiętał o tym miejscu. No bo w zasadzie i po co. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.